Świerk, jodła czy sosna? Wybór choinki to nie lada wyzwanie. Zanim kupisz, zmierz wysokość i szerokość miejsca, w którym chcesz ją ustawić. Jak sprawdzić, czy długo postoi?
Igliwie jest sprężyste. Widać, że ono nie odkształca się. Poza tym możemy taką gałązkę przełamać i powąchać i jest zapach.
Co czujesz?
Las.
Potrząśnij też gałęziami. Jeśli igły łatwo się łamią lub opadają, to znaczy, że choinka jest sucha i szybko zbrzydnie. Wybierając choinkę, warto pamiętać o bezpieczeństwie dzieci.
Jeżeli mamy małe dzieci, boimy się, żeby się pokuły, wybieramy sobie niekujące, no to jedyna opcja to jest jodła kaukaska.
A jak to wygląda w przypadku zwierząt?
Jeżeli weźmiemy świerk srebrny czy świerk pospolity, no to koty raz się ukują i nie będą skakać na choinkę.
Koty nie lubią zapachu cytryn. Warto więc udekorować choinkę suszonymi cytrynami. Nie tylko odstraszą one futrzaki od drzewka, ale dodadzą mu oryginalnego wyglądu i świeżości. Aby twoja choinka dłużej cieszyła oko, musisz o nią odpowiednio zadbać.
Po zakupie należy ją wstawić do wody, żeby ona się napiła. Następnie zamocować w takim stojaku, żeby można było dolewać wody, żeby ona jak najdłużej postała.
Choinka potrzebuje około 1 litra wody dziennie na każdy metr wysokości.